Cześć, witajcie, z SowciaxYT i teraz dawno mnie tu nie było i wpadłem na pomysł, żeby zobaczyć, czy FIFA w ogóle się wybije i czy opłaca się w ogóle zacząć grę w E A F C w sierpniu, bo to jest ciekawe, czy da się coś wygrać, czy da się w ogóle zbudować jakiś dobry skład i dzisiaj to sprawdzimy. I teraz odbiorę sobie najpierw karnet i tak dalej i widzimy się zaraz, albo odbierzemy razem w sumie, bo tutaj mamy Diani, prawy skrzydłowy, fajne freestyle, fineski, dośrodkowania, znaczy nie fineski, fałszyki, więc... Ale czy będzie do pierwszego składu, nie wiem. Zacząłem grę tak na serio, tak może w, w środku lipca, więc to jest w miarę świeży skład. I gdyby nie podkręcony drop na koniec, to myślę, że takiego składu bym nie miał. Ale dzięki temu, że podkręcili teraz drop, no to o wiele łatwiej, tak. Na początku to nie dało się nic. Podbieram sobie nagrody i myślę, że będziemy... Dzisiaj zagramy mecz w zwykłej Ultimate Team Division Rivals i srebrny puchar Futties. I chciałbym nagrywać FIFA, więc w przyszłości niedalekiej, na przykład trzy dni, spodziewajcie się jakiegoś draftu, jakimś tam challenge'em czy coś takiego. Albo z wojnę draftów z kolegą, a to musiał się dopytać. I teraz tak, mamy ewolucję, więc odbierzemy sobie na ten srebrny puchar Futties, sobie robiłem. Więc odbieram kolejny poziom. I jeszcze jeden mecz trzeba zagrać chyba z tego, co mi się wydaje. Tak, rozegraj mecz. Dobra, więc myślę, że zaczniemy sobie od... Oczywiście od... Otworzymy sobie te dwie paczki, a potem je zrobię jakieś lepsze piki czy coś takiego. Ale najpierw otwórzmy sobie te paczuszki. Uwaga, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt trzy, dobra. Zaczynamy od tej. I tu nie mamy nic, pomijamy to, nie ma, nie ma, nie ma. Po co sobie zawracać teraz głowę? I tutaj powinna chociaż jedna karta specjalna polecieć, to będę zadowolony. Będę bardzo zadowolony. <laughs> Albo toc na jakieś tam przepałki. I mamy coś specjalnego? Mamy coś? To będzie... Nie, nie wiem, co to będzie w sumie. Ale mamy tu szczerze bardzo kiepski w sumie traf, ale są specjalne karty. No to jest duplikat, ale to skwicluję go. I myślę, że teraz przejdziemy do samej rozrywki. Zaczniemy sobie z srebrnym... Srebrny puchar, to zagram sobie meczyk. Więc widzimy się w meczu. Dobra, więc już jesteśmy, jak widzimy, skład przeciwnika, no nie jest zły. Jest chyba lepszy od mojego nawet, bo ma z ewolucją te jakby karty, więc są o wiele lepsze niż moje. Ale spróbujemy coś tu ugrać. Ja to dotnę, będę starał się to poucinać, więc jak będą akcje, to się zobaczymy.
Witamy z West Bromwich. Gramy dziś na The Hawthorn.
I zobaczymy teraz, czy, czy ten gracz będzie umiał grać.
Liczę, że dostaniemy wyborne widowisko. Niech wygra lepszy.
<laughs> To jest ważne.
Dzisiejszy mecz komentują Tomasz Smokowski I Jacek Laskowski.
Dobra, czy dobra, zaczynamy. Próbował Rainbowa zrobić, ale nie wyszło.
W trybie pełne zgranie rywalizują zespoły perfekcyjnie ustawione przez trenerów, więc szykuje się piękna gra.
Dobra.
Real zmierzy się dziś z drużyną Founders.
Próbujemy skrzydłem, a srebrne karty są takie drewniane.
Dziś zmierzą się dwie ekipy, które mają piłkarzy fenomenalnie ze sobą współpracujących, niezależnie od sposobu ustawienia.
I wyszło na aut, więc nie dziwię się. Dobra.
Ta spodziewana płynność akcji i najlepsze możliwe zgranie, rozumienie się bez słów stanowią dobry prognostyk na ten mecz.
O Boże. Mam taką słabą obronę, słabe wszystko. Dobra. Spróbujemy, nie wiem, środkiem. Środkiem może lepiej pójdzie. Dobra, ten, ten tutaj napastnik, że tak powiem, nie jest zły.
Teraz stworzył sobie szansę, uwaga!
Dobra, mamy bramkę, mamy bramkę, jest dobrze, dobrze.
I już mamy bramkę!
Jest, jest dobrze.
Otwiera wynik spotkania.
Może wygramy.
Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej.
Te puchary są w ogóle krótsze, mi się wydaje, niż zwykły mecz, więc to jest przyjemne całkiem.
I gra rusza znów po bramce. Czy Founders zdoła odrobić stratę?
I nagrody za zadania też są przyjemne.
Mają czas.
Oczywiście to już jest końcówka tej gry. Jeśli taki format się przyjmie, no to E F C dwadzieścia pięć też nagram. Będę nagrywał. Mimo że no nie zapowiada się na nic nowego, ale wiadomo, coś tam nowego zawsze będzie.
Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki.
Dobra, próbujemy środkiem. O, niestety, no teraz nie udało się nic. Dobra, o Boże.
Bardzo niebezpieczne teraz dogranie.
Ale dziura i to będzie Coman. O, nic nie zrobił.
Gratulacje za tę interwencję.
Jestem w szoku.
Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Ale to są srebrne karty, no to się w sumie jednak nie dziwię.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
O, nie wiem czemu tu nie trafił. Ale dobra. Spróbujemy też środkiem. Myślę, że środek to jest akurat u mnie mocny. W miarę.
Zaatakował i odebrał piłkę.
Ale mi wjechał z bara. Dobra, jeszcze przy. Cyk. Dobra, myślę, że będę robił te cięcia, bo to będzie za długo trwało.
Uwaga, jest pod presją. Founders przesuwa się zdecydowanie na połowę boiska przeciwnika.
Oho, i będzie gol.
Coman!
No.
Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej...
Dobra, lecimy skrzydełkiem. Albo nie, środkiem, spróbujemy.
Mija go sprytnym zwodem. Jest za linią obrony, uwaga!
O, ale dobra, piękna brama weszła.
Gol! Tak, nie zawahał się!
Jak na srebrną kartę. Dobra.
Ważne trafienie, prowadzą już różnicą dwóch goli.
Piękna brameczka, piękna. Tutaj prawie walnął głową w ten płot. To niezła, niezła animacja.
No to mamy, trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry.
Dobra. Dobra, skrzydło. Czy będzie coś ze skrzydła?
Sunie naprzód, piłka jakby kleiła jej się do nogi.
Czy dośrodkowanie wejdzie? No, to nie są te karty. To nie są te karty, które by te dośrodkowanie zrobiły pięknie.
Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu.
Dobra.
Pora na przerwę.
Pierwsza połowa, dwa zero. Widzimy się po, po przerwie. Dobra, jesteśmy.
Gwizdek i ruszamy z drugą połową. Wszyscy chyba widzieliśmy problemy, z jakimi mierzyła się drużyna Founders w pierwszej części spotkania.
Próbuję.
Teraz przegrywają i muszą ostro wziąć się do roboty.
Na razie jest dobrze. Myślę, w miarę.
Coman.
O nie, i tu może być bramka.
Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem.
Będzie tapin? Czy będzie tapin?
Super!
Co tu się stało?
Gramy dalej!
Jakim cudem to nie wpadło? Nie mam pojęcia. Dobra.
I tyle. O tej akcji można zapomnieć.
Strzela teraz! I Słupek!
Co tu się dzieje? Jezus. Wywal tą piłkę. Dobrze. Idziemy środkiem. Na dobieg. O, no to na dobieg.
Odbiór, Mucha nie siada, rywal bez szans.
Dobra.
Jest już na połowie drużyny przeciwnej.
Pięknie, zblokowany.
Ma kilka opcji w zanadrzu.
I czy tu będzie, czy tu będzie jakaś akcja? O, ale teraz mi nieładnie wjechał. No i nie wiem, to za wolne są te karty, no.
Przy tym odbiorze.
Ale dobra.
Ruszają do kontry. Jak to się skończy?
Jestem szybszy, jestem szybszy, dobrze. Dobra, cyk.
Kontra się skończyła, zanim na dobre się zaczęła.
To był dobry wybór. W miarę. Dobra, jednak nie. To chyba jednak nie był dobry wybór.
To musi być bramka!
O! O kurde.
Oj, za chwilę możemy zobaczyć czerwień. Przepisy są w takich przypadkach jasne.
Yy, tak. Ale to jest dobra, nieważne.
Tak, chyba trudno dziwić się tej decyzji. Sędzia musi w takiej sytuacji sięgnąć po czerwony kartonik.
Dobra.
To byłaby setka, gdyby nie ten faul.
Nie, nie, to są za słabe karty, tu nic nie będzie.
Pewnie mielibyśmy bramkę.
No, ale ładny strzał.
Oczywista czerwona kartka. Jak się gra tak, jak ta ekipa w dzisiejszym meczu, to trudno pogodzić się z niekorzystnie, liczy się to, co w siatce.
Ale dobra.
Uwaga, groźnie!
No, tyle, no.
I proszę, bramkarz był na miejscu. Rzuca w okolice jedenastego metra.
O, no i świetnie.
Gol, proszę Państwa!
No ale dobra, jeszcze, jeszcze nic nie jest pewne.
Gol! Tym trafieniem daje nadzieję swojej drużynie.
Mam szansę, żeby to wygrać.
Proszę Państwa, jeszcze jedna bramka i będziemy tutaj mieli remis.
No ale Boże, jak przegram, to, to będę w szoku. W szczerym szoku będę. To jest taka niepewność.
Ma wsparcie, by to rozegrać. Każdy zdobyty metr jest na...
Tu nikogo nie było.
Nie ma gola!
Dobra.
Co za interwencja! Muszą teraz się dobrze zastanowić, dobrze rozegrać rzut rożny. Ależ to była fantastyczna główka! W zasadzie bramkarz nie miał prawa tego zatrzymać.
Naj...
Jak to nie wpadło? Bramkarz naprawdę pokazał klasę.
Pierwszorzędna główka i aż dziw, że piłka nie zatrzepotała w siatce.
Dobra, w tym meczu się raczej już nic nie zmieni, więc po prostu nie wiem, gdzie ja podałem, czy to, czy to był dobry pomysł. Dobra. Niech sędzia już kończy ten mecz, bo będzie, będzie nieprzyjemne.
Pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund.
Będzie niemiło. Będzie niemiło.
Ładne teraz podanie.
O, jeszcze spalony, dobra.
Decyzja sędziowska jest ostateczna. Spalony.
Jest dobrze. Czemu jeszcze trzy minuty doliczone? To jest takie niebezpieczne i ryzykowne, że będę grał teraz jak taki, powiem, tchórz.
Sędzia pokazuje, że gra może toczyć się dalej.
Ale
Korzyść.
dobra, wygraliśmy mecz.
I to by było na tyle, proszę Państwa.
To dobrze i widzimy się w Division Rivals.
Zespół gospodarzy wspierany wspaniałym dopingiem swoich kibiców odnosi zwycięstwo.
Zaraz będziemy grać, więc do zobaczenia. Dobra, więc jak widzicie, tak prezentuje się mój skład. Zrobiłem go, nie wiem, dwadzieścia dni. I mamy końcówkę gry. Myślę, że jest on w miarę grywalny. Nie jest on najlepszy, ale też nie jest najgorszy. Jeszcze bym zobaczył, czy jak wymienię Gomeza na Lahma, czy zmieni mi się zgranie, ale mi się nie zmienia, więc oczywiście zmieniamy go. Tu jest Myślę, mam, mam wrażenie, że skład jest naprawdę grywalny, ale ten trafiłem Papina i jestem strasznie zawiedziony nim. Ale dobra, zobaczymy, jak będzie w meczu. Gramy oczywiście Division Rivals i na końcu jakieś paczuszki porobię fajne, więc zostańcie do końca. Dobra, widzimy się, więc mamy meczyk. Zobaczymy skład przeciwnika, albo nie zobaczymy, ale nieważne, on był słaby, osiemdziesiąt dziewięć ceny. Wyłączymy komentarz, bo to było głupie, że nagrywałem z komentarzem, ale już, już wyłączyłem. Zobaczymy, czy, czy ten gracz będzie dobry, czy... O, aha, no to dam piłkę, dobra. Zobaczymy pierwszego atak. Czy, czy on będzie dobry? No skład miał osiemdziesiąt dziewięć i zgrania dwadzieścia cztery, więc to żaden dobry nie jest, ale znając życie pewnie jest gość bardzo dobry. Ale dobra, Fabinho odebra piłeczkę. Aha. No, to super. Cyk. Główka. Fabinho. Skrzydełkiem spróbujemy? Aha. Ej, przysięgam, że przez przypadek klikłem to. Klikłem przez przypadek podanie. Dobra. Czy my jesteśmy w stanie przejąć piłkę i zrobić jakiś atak? Na razie to kiepsko, jeśli o to chodzi. Dobra, wiedziałem, że coś takiego zrobi. Podamy na skrzydło. Pięknie. Mam, gram nim drugi mecz i, i powiem wam, że wybitny zawodnik to to nie jest. Aha, bez sensu to zrobiłem. A ten Sokrates dzisiaj też go trafiłem. I powiem wam, że śmiga w miarę, śmiga. Dobra, robimy cyk. No, o Boże. Ej, to było głupie. To było bardzo głupie. Dobra, robimy główeczkę. Uwaga. Aj, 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 piękna przewrotka. Dobra, teraz główeczka leci. Główeczka, zwykła, klasyczna główeczka. Oczywiście coś poszło nie tak. Oczywiście spalony, bo jak żeby inaczej. Dobra. Brawo Martinez. Nic więcej mówić nie trzeba. Myślę, że za taki foder, jaki był za Martineza, no to było warto. Oczywiście jest to bramkarz i za dużo nam nigdy nie pokaże. Chociaż piękna parada to też jest coś. Ale wiadomo, foder na pewno będzie gorszy niż... Znaczy łatwiejszy niż na jakiegoś napastnika, tak? Albo coś tego typu, ale teraz jest niebezpiecznie i... No. Główeczka, główeczka. Piękna główka, piękna. Myślałem, że będzie główka.
Jezus Maria, jak się przewraca. Dobra. Yy, napiszcie w komentarzach, co sądzicie o E A F C dwadzieścia pięć. No tak jak mówiłem, tam już się nie zapowiada na nic nowego, co będzie jakieś specjalnego, wiadomo, jakiś nowy tryb zamiast Volty ma być i jakiś tamten, ale to za dużo chyba nie zmieni, więc nie wiem, co myślicie o tej grze. Ja oczywiście, no, mam nadzieję, że będzie lepsza niż ta gra, bo niektóre rzeczy w tej grze, no, na przykład jak bagowanie menu, zacinanie gier i tak dalej, to jest coś naprawdę męczącego, szczerze. Ale teraz piękną akcję mamy Papinem. To to zepsuje? Oczywiście, że Papin. Mówiłem, że mnie zawodzi niesamowicie. Mimo że ma pięć na pięć chyba, albo cztery na pięć. Więc to jest naprawdę bardzo dziwne. A gra serio, jak jakby nie wiem co, jakby pierwszy raz w piłkę zagrał. O, nie chciałem tapina, dobra, nie chciałem tapina, serio. Ja nie lubię tapinu, bo to jest irytujące. Ale no nie chciałem. Jak strzelę chociaż jedną bramkę, to strzelę samobuja, żeby nie było za słabo. I mamy do czynienia z graczem, który też dopiero zaczął chyba swoją karierę z tą grą, albo ma nowe konto, bo grać już umie. Bo jest, jest widać, że to nie jest początkujący gracz. To bardzo dobrze widać. Próbujemy, cyk, jakiś piękny gol, nic, nic takiego nie, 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 nie uczynimy. O, no, no i widzicie, no, słucha, to ja myślę, że raczej wygram ten mecz już bez problemu i teraz, no, będę wycinał, bo to nie ma sensu, jak będzie coś ciekawego, na przykład jak teraz mi bramka strzeli, ale nie, dobra, to widzimy się, widzimy się albo nie, ale nie, no, Zalewski, czy Zalewski? No, widzimy się zaraz. Dobra, lecimy skrzydłem. Rejten z karnetu, nie wiem. Jest w miarę lepszą zawodniczką, znaczy w miarę lepszą niż Nedved, którego tam miałem, czy tam Nevet. Yy, jest o wiele aktywniejsza i tak dalej. No zobaczymy, czy po przerwie dostał jakiegoś kopa, czy coś przeciwnik, bo jak widać, no gra troszeczkę lepiej, albo po prostu pierwszy taki atak ma farta. Lecimy obrońcą, akcja. Żartuję. Papin, Papin. Czy chociaż strzelisz bramkę, pokażę, że umiesz cokolwiek. No nie umiesz nic. Ja w sumie też nie. Ale to już jest mniej ważne. Dobra. No i leci skrzydłem. William. To jest dziewięćdziesiąt jeden? Stara karta. Dobra, pięknie. I Papin. No i to może być fajne na czerwoną kartkę, ale mam tylko żółtą, więc... O, dobra, to mamy czerwoną. Mam pomysł.
In, inny pomysł miałem, bardzo inny. Ale mnie teraz William ogram, bo on ma dziewięćdziesiąt jeden, to jest chyba... Nie, nie wiem jaka karta, dokładnie, nie pamiętam nazwy. Taka czarna z fioletowymi chyba trójkątami. Dobra, ale tu się szykuje niezła akcja. I nasz kochany Zalewski Polaczek, no... Nie, nie, nie popisał się teraz. Leci Sokrates. Ja zawsze mówię Sokrates, mimo że to się trochę inaczej chyba wymawia. I leci, puk. Pięknie, dobra, ja już bym wyszedł z tego meczu. Myślę, że tu już ciekawego nic nie będzie, więc teraz robię cięcie i jeśli coś, jakaś fajna bramka wleci, to po prostu się zobaczymy. Uwaga, czy Papin to wykorzysta? A, nareszcie Papin coś ładował. No, jestem, jestem pod wrażeniem. Jestem w szczerym szoku. Dobra, czy to będzie samobój, czy, czy co? Czy tu wleci samobój, czy, czy, czy co przeciwnik w ogóle ma w planach? Nie wiem. Wkurza mnie takie coś ogólnie, ale... Mógłby opuścić, skoro mam zamiar tak grać, też bym to opuścił dawno, taki mecz, bo, bo to jest bez sensu komuś tak czas zabierać. Brawo Martinez.
A message for away supporters.
Bo to jednak jest dziewięćdziesiąt siedem karta.
At full time, can you please remain where you are and your coach will meet you outside the stand. Thank you.
Aj, aj, aj. Mogła być to ładna bramka. Brawo, Martinez jest spalony. Tak? Oczywiście. O, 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 o. Ty, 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 ty. Aj. Mm, mm, mm. O, o, ola. Dobra, w tym meczu się raczej nic ciekawego nie wydarzy. Chyba że no pójdzie tapin. Ale na szczęście no pięknie zablokowany ten strzał i przejęcie w obronie, więc może będzie kolejna szansa dla przeciwnika i nie wykorzystał jej. Jeszcze mi z bara wjechał. Nieładnie tak robić. I w tym meczu się chyba już nic nie zmieni, tak mi się wydaje. O, jeszcze Papina mi sfalowali, no więc tu nic się chyba nie zdarzy, więc porobię piki i paczki i widzimy się w grze. Więc do zobaczenia za chwilę. Cześć.
Dobra, więc porobiłem jakieś paczuszki i nie są one najlepsze. Mamy tu dwie w sumie dobre paczki, ale dobra. Zaczynamy sobie od o to myślę, bo reszty nie ma co sprawdzać. Zaczynamy sobie samą kartę. Nie mam specjalnej karty. Od razu lecimy. To może być Virgil van Dijk. Czy to będzie Van Dijk? Oczywiście, że to nie będzie Van Dijk. Dobra. Lecimy kolejną paczuszkę. Czy będzie kolejna paczuszka? Dwa razy osiemdziesiąt trzy plus. To zadanie akurat było. Nie mamy specjalnego, no to pomijamy to od razu. No, napiszcie w komentarzach, czy, czy, czy FIFA wam się podoba, czy content FIFA będzie wam się podobał i jakieś porady do nagrywania, czy coś tej gry. Czy mamy kartę specjalną? Uwaga, mam kartę specjalną. To będzie Virgil van Dijk, żartuję. I nie wiem, kto to będzie. Nie mam pojęcia. Mamy tu podwójny walkout. Nie jest, nie jest to dobry traf, ale nie jest to też zły traf, bo foder mi się cały skończył. Więc no nie jestem zły. Zawsze lepsze to niż, nie wiem, złote karty z takiej paczki. Dobra, co mamy tu następne? dziesięć razy osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć plus, uwaga. I co tu nam poleci? Mamy to co? Hiszpania, napastnik. Nie mam pojęcia, co to musi być. I do niego dochodzi Nerfan. No gorzej być nie mogło chyba. Ale może coś kryje się w środku dobrego? Uwaga. Uwaga. Niestety nie. Ale dobra. I mamy paczkę jeszcze z tocem kolejną, więc wymiennym tocem. To może być coś o wiele lepszego. Ale do powiększenia sobie szans otworzymy jeszcze tą. To będzie coś specjalnego. Mamy coś specjalnego, dziwo. I to pewnie będzie jakieś żelazo. No dobra, tak nie jest. To bardzo, bardzo dobry traf takie paczuszki. pięćdziesiąt dwa oczywiście lepsze to niż złota karta. Dobra. I teraz ostatni tocik, uwaga. Może tu polecieć coś do pierwszego składu? No może, może, ale uwaga. Mamy Niemcy, to raczej nic dobrego nie będzie, nic to dobrego nie wróży. I no i niestety, no pech. Pech, pech, pech. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Myślę, że widzimy się w draftach. I może będziemy kontynuować tą serię, bo fajnie mi się FIFA nagrywa. Jeszcze montować trzeba to trochę gorzej, ale, ale to i tak fajnie, więc dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.